Cieszyn to miasto na styku kultur, historii i granic. W latach 50. tętnił życiem, choć nie zawsze spokojnym. Tu, gdzie Olza dzieliła, wśród brukowanych ulic i podcieni rodziły się lokalne inicjatywy. W 1955 roku przy ulicy Głębokiej, wówczas Armii Czerwonej, ruszył samodzielny oddział Powszechnej Kasy Oszczędności. To nie był tylko bank. Tu Cieszyn patrzył w przyszłość. W mieście powstawały nowe zakłady i szkoły, a w hali sportowej Hassewicza odbywały się mecze bokserskie organizowane przez Bolko Kantora, a nawet wybory Miss Cieszyna. Tymczasem w Muzeum Cieszyńskim Ludwik Brożek gromadził myśl i kulturę, a mieszkańcy darzyli szacunkiem filantropkę hrabinę Thun. Cieszyn miał wiele twarzy. Przeżywał powodzie, pożary i polityczne napięcia, ale też żył koncertami, pierwszymi telewizorami i smakiem Prince Polo eksportowanego do Islandii. W 1960 roku miasto obchodziło 1150 lat istnienia. Pokazy sztucznych ogni, hejnał z wieży ratusza, tłumy na rynku. To była duma, którą Cieszyn nosi do dziś. Odkryj skarby przeszłości i sięgnij po album Po drodze z historią. To jubileuszowa seria prowadzona wspólnie z Fundacją PKO Banku Polskiego i Fundacją Ośrodka Karta.